Cześć wszystkim, przypominam łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Dziś mamy w środę i jutro wyjeżdżamy. No i jeszcze przypominam, musicie dać łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Mój pierwszy kanał ma 939, 38 czy tam 7 subów, a mój drugi ma Julia Game ma 21. No a Fanka Pusheenów mówiłam, że ma 937, 8 czy tam 9. Dobra, ale dobra, odcinek już zaczynamy. Dziś będę pokazywać moje rzeczy z Kapibarą. To wczoraj wam pokazywałam, wiesz co? Pokazywałam wczoraj. <clears throat> Pokazałam wam to czy to i musicie powiedzieć, która rzecz jest lepsza. A dziś wam rzecz z Kapibarą. Mam taką torebkę <clears throat> i taka jest w sumie. No i to jest taka mini torebka, że można na przykład jakieś tu pieniążki, na przykład, czy tam portfel położyć. I tu mam z zoo oznaki, które się tutaj się zmieściły. No i taka jakby oznaka, ale lepiej, żeby tam już była. No, lepiej, że tam już była, tylko pokażę wam od środka. O, tak się prezentuje. I coś tam jeszcze <clears throat> widzicie, że jest. A, jeszcze to. No tak. No dobra, no i to już o tak. Taka mała, no. <clears throat> A na tym odcinku mogę wam pokazywać moje wszystkie, moje wszystkie zdobyte takie rzeczy. Wiecie, o co chodzi? Takie, wiecie, moje, no, nie wiem, jak to mam powiedzieć, ale no, moje, no, zdobycze, co miałam z wakacji. To taka moja torebka. A jeszcze oceniam od 1 do 10. Taka jest. No i jeszcze kapibara ocencie od 1 do 10. Tu już wiecie, że to się zakłada. Mogę wam pokazać w sumie. Czyli nie wiem, czy mi się uda. Dobra, chyba mi się nie udaje. To dobra, położę tu sobie i to też sobie tam położę. Po prostu ocencie to od 1 do 10. I kapibary też od 1 do 10. Żółwikiem. I to były z rzeczy z zoo. No i dobra, odkładam. No dobra, okej, odkładamy. Dobra, no, czyli jutro pokażę moje zdobycze, jak to się mówi. Moje wszystkie, no nie jak to się mówi, ale dobra. Pa wszystkim, zobaczymy się w następnym filmie, przypomnę łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, pa! A jeszcze zapomniałam powiedzieć, która rzecz jest dla was lepsza. Kapibara, czyli o pluszak chodzi, w sumie takie na rękę. Taki jakby pluszak, albo takie no na rękę, albo torebka. No, po prostu napiszcie, co wam się bardziej się podoba. Czy kapibara, czy torebka. Napiszcie w komentarzu. No to pa, już naprawdę się żegnam. Pa!
No i jeszcze dajcie od 1 do 10, no i pa.